Soczewki fotochromatyczne są przeźroczyste wewnątrz budynków lub w nocy, a ciemnieją pod wpływem promieni słonecznych. Oferujemy dwie marki soczewek fotochromatycznych, Adnuo i Transitions. Która z nich jest najlepsza dla Ciebie? Aby pomóc Ci w wyborze, wyjaśnimy, jak działają soczewki fotochromatyczne. Tradycyjna technologia fotochromatyczna opiera się na połączeniu substancji U V aktywnych z monomerem soczewki. Technologia ta jest w miarę skuteczna, ale posiada swoje wady. Dużo czasu zajmuje ściemnienie i rozjaśnienie się soczewek. Nowa technologia użyta w soczewkach Transitions rozwiązuje ten problem. Jest to wyjątkowy i niezwykle strzeżony proces nakładania cienkiej powłoki na zewnętrzną część soczewki. Ponieważ tylko bardzo cienka powłoka ulega ściemnieniu, czas reakcji jest o wiele krótszy. Dodatkowo zwiększyło się maksymalne ściemnienie soczewki dla Transitions w porównaniu z soczewkami Adnuo. Najwięksi producenci wykorzystują ten opatentowany proces, dlatego soczewki Transitions są oferowane także przez Essilor, Hoya, Carl Zeiss i tym podobne. Biorąc pod uwagę zaawansowaną technologię przy produkcji soczewek Transitions, są one o wiele droższe niż soczewki fotochromatyczne Adnuo. Które z nich wybierzesz? Wszystko zależy od Twoich preferencji i budżetu. Visio-Rx odpowiada za najwyższą jakość obu marek.